Jadącego zygzakiem 43-latka zatrzymało dwóch innych zaniepokojonych kierowców. Jak się później okazało, Robert Czy miał w organizmie ponad 3 promile alkoholu. Oskarżony był już wcześniej karany za prowadzenie samochodu po pijanemu. Stracił prawo jazdy. W dniu zdarzenia prowadził auto nielegalnie. Normalnie za jazdę pod wpływem alkoholu grozi 2 lata więzienia. Robert Czy dokonał podobnego przestępstwa, dlatego grozi mu 5 lat pozbawienia wolności. Oprócz tego będzie musiał zapłacić nawiązkę w wysokości co najmniej 10 tysięcy złotych. Wynika to ze zmiany przepisów, które weszły w życie 18 maja 2015 roku.
Teraz każdy kierowca prowadzący samochód pod wpływem alkoholu będzie musiał zapłacić nawiązkę w kwocie minimum 5 tysięcy złotych. Natomiast w sytuacji, kiedy siada się za kierownicę po raz kolejny w przypadku ponownego skazania, jest to kwota minimum 10 tysięcy złotych.
Dodatkowo Robertowi Czy grozi także dożywotnia utrata prawa jazdy.